Arkusz rozpoczynają zadania zamknięte, czyli takie, w których należy wybrać poprawną odpowiedź, zaznaczyć tę odpowiedź, a następnie swoją decyzję przenieść na kartę odpowiedzi znajdującą się na ostatniej stronie arkusza. Zadanie pierwsze. Jeśli atom pewnego pierwiastka ma w stanie podstawowym 5 niesparowanych elektronów, może nim być. Do wyboru mamy atom arsenu, bromu, manganu i wanadu. Korzystam z układu okresowego. Atom arsenu jest 33. pierwiastkiem w układzie okresowym, grupa 15, okres czwarty. Atom bromu 35. w układzie okresowym, grupa 17, okres czwarty. Atom manganu 25 w układzie okresowym, grupa 7, okres czwarty. Atom wanadu 23 w układzie okresowym, grupa 5, okres czwarty. Rozpatrując konfigurację elektronową tych atomów, mogę jednoznacznie przypisać je, te pierwiastki, do konkretnej rodziny konfiguracyjnej. Atom arsenu i bromu należy do rodziny konfiguracyjnej P. Atom manganu i wanadu do rodziny konfiguracyjnej D. Oznacza to, że atom arsenu i bromu swoje elektrony walencyjne umieszcza wyłącznie na ostatniej czwartej powłoce elektronowej, odpowiednio na orbitalu 4s i 4p. Atom manganu i wanadu umieszcza swoje elektrony walencyjne na dwóch ostatnich powłokach elektronowych, odpowiednio na orbitalu 4s i 3d. Przechodzę w takim razie do konfiguracji elektronowej elektronów walencyjnych. Atom arsenu ma elektronów walencyjnych 5, ponieważ znajduje się w 15. grupie. Elektrony walencyjne ma odpowiednio na orbitalu 4s i na orbitalu 4p. Jest ich razem 5, czyli na orbitalu 4p posiada elektrony niesparowane, ale wyłącznie w liczbie 3. Nie spełnia warunków zadania. Atom bromu ma 7 elektronów walencyjnych. Znajdują się one na powłoce czwartej, na orbitalu 4s i na orbitalu 4p. Umieszczam tutaj 5 elektronów, pamiętając, że zaczynają się parować dopiero wtedy, kiedy są obsadzone wszystkie poziomy kwantowe. W stanie podstawowym atom bromu ma wyłącznie jeden elektron niesparowany. Przechodzę do atomu manganu, który dysponuje 7 elektronami walencyjnymi, ale posiada je, jak doskonale pamiętam, na dwóch ostatnich powłokach elektronowych. Umieszczę elektrony walencyjne odpowiednio na orbitalu 4s należącym do powłoki czwartej i orbitalu 3d należącym do powłoki trzeciej. Elektronów walencyjnych ma 7. Ponieważ poziomy zdegenerowane mają być zabudowywane tak, by otrzymać maksymalną liczbę elektronów niesparowanych z tą samą magnetyczno-spinową liczbą kwantową, to widzę wyraźnie, że atom manganu posiada 5 elektronów niesparowanych w stanie podstawowym, spełnia warunki zadania. Gdybym jednak nie była pewna, czy przypadkiem nie ma dwóch poprawnych odpowiedzi, rozpiszę jeszcze konfigurację wanadu. Atom wanadu ma 5 elektronów walencyjnych znajdujących się na dwóch ostatnich powłokach. Odpowiednio na orbitalu 4s znajdują się 2 elektrony i na orbitalu 3d pięciokrotnie zdegenerowanym umieszczam jeszcze 3 elektrony, bo w sumie walencyjnych miał 5. Widzę w takim razie, że w stanie podstawowym ma tylko 3 elektrony niesparowane, czyli jedyną poprawną odpowiedzią jest odpowiedź C. Tę odpowiedź zaznaczam i albo teraz, albo na końcu, po rozwiązaniu wszystkich zadań zamkniętych, przenoszę ją na kartę odpowiedzi znajdującą się na ostatniej stronie arkusza.